Gdzieś igły?
Słuchaj, strzały.
Ale...
No i wczoraj start.
Prosimy o podsumowanie rajdu świdnickiego dla załogi Fiata 125P FSO. Jak się maszyna sprawowała i kto ją zbudował, jaka jest historia sprzętu?
Historia sprzętu. No, sprzęt budowany od zera przez no, dłuższy okres czasu, kilka lat w zasadzie gromadzenie gratów, budowa. Zasługa oczywiście moich mechaników, niesamowici są, maszyna przygotowana super. Jeden mały problem mieliśmy na pierwszej pętli, na odcinku Walim, przepraszam, nie Walim, tylko Kamionki, skończył się prąd. <laughs> Także pod górę ledwo, ledwo, w dół się jakoś tam stoczyliśmy. Na serwisie usunęli usterkę, wymienili akumulator, bo tamten już był koniec. No jechaliśmy swoje, jechaliśmy spokojnie, przyspieszyliśmy trochę na drugiej pętli, skończyło nam się zawieszenie. <laughs> Ostatni odcinek był już praktycznie bez zawieszenia, no ale jak widać na mecie fajnie.
Słuchaj, powiedz, czy jest szansa, że zobaczymy takie auto regularnie na trasach RPP, czy jest to start okazjonalny?
Myślę, że jest plan taki, że jedziemy w tym roku 3 rajdy, będzie to Karkonoski, Dolnośląski. No teraz trzeba zawieszenie <laughs> i w zasadzie tyle. W przyszłym roku chciałbym pojechać tak samo. Świdnicki KRAUSE, Karkonoski, Dolnośląski. Jak będzie Cieszyn, może w tym roku Cieszyn. No i później cóż. Zobaczymy, jak się będzie sprawował w Mistrzostwach Polski. Dzięki.
Ósmym załoga Andrzej Hercuń i Paweł Ruszel, Automobil Klub Sudecki. Pokażcie się na rynku w Świdnicy.
Andrzeju, gratulacje. Ja wejdę do was tutaj. Macie
Proszę, jakie owacje!
duże owacje, proszę Państwa, dla tej świdnickiej załogi. Otworzyliśmy drzwi, ten rajd musiał być szczęśliwy. Pamiętam w zeszłym roku, jak sam Kajetan Kajetanowicz tą dedykację złożył na drzwiach Fiata 125P. Jest do dzisiaj i pozwoli, że przeczytam, dla legendarnego samochodu i chłopaków z wielką pasją Kajetan Kajetanowicz się podpisał. Jaki to był rajd?
Trudny.
Coś może więcej powiecie. Wiemy, że trudny. Wszyscy mówią, że trudny. Bardzo trudny. Ekstremalnie trudny.
Dla nas to był rajd testów. Sprawdzaliśmy, jak się będzie sprawował Fiat. No nie mamy zawieszenia <laughs> już teraz. <laughs> No miejmy nadzieję, że na następnych rajdach będziemy lepiej bokiem chodzić.
I o to chodzi, o to chodzi. Jeździcie szybko, jeździcie sprawnie. Wielkie gratulacje i do następnego razu.
<laughs> Dzięki.
Drodzy Państwo, a my już teraz przypominamy, że w tym roku świętować będziemy wyjątkowe wydarzenie.